Mhm.
Stwierdziliśmy, że faktycznie <laughs> obce chwalicie, swego nie znacie. My nigdy nie byliśmy w Bieszczadach, więc postanowiliśmy któregoś razu
No, byliśmy już wiele razy.
ja mówię przed tym pierwszym naszym wyjazdem, kiedy jeszcze nie byliśmy, postanowiliśmy właśnie być.
Aha.
No i po tym pierwszym wyjeździe, no, zachłysnęliśmy się widokami pięknymi, spacerami, w ogóle, no, robią wrażenie. Jeździliśmy później 4 lata z rzędu w Bieszczady, <laughs> żeby je, albo 5 nawet, żeby je lepiej poznać. No klimat, ludzie, widoki, wspaniałe. Dla artysty to jest miejsce właśnie, no, niesamowite. To jedna rzecz. Druga, szczególnie dla mnie istotna, to jest to, że miałem okazję właśnie na spokojnie w ten plener pójść. Zabrałem farby, zabrałem sztalugi, plejtramy, te małe raczej, żeby to wszystko jakoś spakować wygodnie do auta. I pojechaliśmy i właśnie w takich miejscach odludnych starałem się właśnie z tych oczywistych względów, o których wspominałem wcześniej, takie miejsca znaleźć i w takich miejscach rozstawiałem sztalugę i sobie spokojnie malowałem te piękne widoki, które Bieszczady ze sobą jakby dają.